Siema, siema, to nowy odcinek z C S G O Skinsa na moim kanale. Następnie wejdź sobie w plusik, wpiszcie kodzik Grabidal osiemnaście, dają dziesięć procent do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start i przykładowo wpłacie sobie sto złotych, otrzymacie sto dziesięć, no i tak dalej. Prosta matematyka, metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was dosłownie w minutkę, więc naprawdę spoko. Oprócz tego macie konkursik z moim kodem, minimum czternaście złotych trzeba doładować i możecie zgarnąć sobie takiego Huntsmana Freehand za sześćset dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę. Rękawiczki już zostały rozlosowane dawno temu, za niedługo kolejne konkursy, ale póki co macie jeszcze Huntsmana, więc zachęcam serdecznie. To jest dodatek taki do wpłaty, wiecie, wpłacacie sobie stówkę, wygrywacie, nie wiem, e, Karambita Fade'a i jeszcze taką kostkę możecie w gratisie, więc to jest mega spoko. Oprócz tego na stronie w gratisie macie Daily Case'a, co dwadzieścia cztery godziny możecie go otworzyć. No ja nagrywałem troszkę odcinek później wczoraj, więc dziś niestety sobie go nie otworzymy. No i na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki z opisie na social media, a na stronie mamy evencik w Król Wzgórza, kto będzie miał więcej punktów eventowych za dane miejsce, które zajmie, otrzymuje skinki. Przykładowo za pierwsze miejsce Stallone Knife Slaughter. Tutaj możemy sobie strzelić skinki klasycznie pięć razy, tu lecą skinki od dziesięciu groszy do dziesięciu złotych i nam trójka poleciała, więc spoko. Tutaj klasycznie pięćdziesiąt koła wrzucamy, pyk i famasik spoko. Mamy kupę siana dzisiaj i trzeba wygrać, trzeba wygrać, idziemy robić bitwę od razu. Ja nie lubię kręcić normalnie skrzynek, bitwy to jest coś pięknego. Także tak, lecimy sobie. Damy sobie, zaczniemy sobie może od takiej skrzyneczki, takiej skrzyneczki, takiej. Damy sobie to. Pyk, pyk. Do tego damy sobie tą skrzyneczkę, tą skrzyneczkę, tą, tą, pyk. I mamy czternaście koła. To jeszcze moglibyśmy sobie wrzucić tą skrzyneczkę. I taka bitwa na trzy osoby, myślę, że całkiem spoko. Oczywiście tryb norm-, normalny, bo nie lubię underdogów. Ten tryb szary może później. E, no. Nie lubię underdogów, bo jak ktoś mi wlatuje fajnego i przegrywam, to mnie to boli. A tak, tak mi nic nie wyleci, to lecimy z next bitwą po prostu. I lecimy. Oczywiście na trzy osoby, bo na dwóch to za mało, na czterech za dużo. Zaczynamy spoko, bo M K za dwieście złotych. Wszystkie skrzynki oczywiście w trybie Jester klasycznie, czyli wszystkie skiny w danej skrzynce są na równym procencie, ale przez to skrzynka jest o wiele droższa. Ta skrzynka normalnie dwadzieścia pięć złotych, a na tym ulepszeniu kosztuje aż siedemset. Wlatuje nam skin za sto pięćdziesiąt, więc nie najlepiej. Water case'ik i najlepszy traf M dziewięć za sześć tysięcy sześćset, bardzo fajnie. Mamy spore prowadzenie i to lubimy. Tutaj Nomadzik, tutaj też jeden z lepszych, a jednak nie jeden z lepszych, bo Fire Serpent za czwórkę jest, ale i tak spoko. Oj, tutaj rękawiczki i to w dobrym stanie, trzy koła. Michał nas trochę podgania i sam jest daleko w tyle. Tutaj szkieletonik, spoko, tysiąc siedemset, bardzo fajne.
Obyśmy to prowadzenie utrzymali. Tutaj chyba Lorka może polecieć i leci nam Dragon Lora. Dziękuję serdecznie. Wracamy na właściwe tory. Właś- wracamy na właściwe tory. Giga profit dzisiaj w odcinku będzie. Bardzo mi się to podoba. No chyba, że jeszcze to przegramy, ale raczej ciężko. Tutaj nic nie leci, więc już raczej jest luz. Chyba że Howl im poleci jakiś faktoryniu, no to, to by był po prostu hit. Tutaj nie leci im żaden y, Emerald i ostatnia skrzynka. Howl Case'ik. Jak im poleci Howl, to, to X D. Okej. Okay. Aha, myślałem, że trochę więcej ten Deagle i że to naklejka. Dobra, jest całkiem spoko, więc ja sobie robię tak. Ja sobie robię tak. To sobie zachowam. E, To sobie zachowam, a resztę sobie sprzedam. Pyk. I teraz tak, tu mamy kaskę na jutrzejszy odcinek i teraz możemy zaszaleć. Możemy zaszaleć, więc bitwa na dwie osoby teraz powiedzmy i damy sobie tak, pyk, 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 pyk. I do tego dodamy sobie to i dodamy sobie to. dziesięć skrzynek na dwie osoby, jak to zgarniemy, mamy giga profit. Jak nie, to jesteśmy w okolicach zera. W sumie dosłownie jesteśmy na zero, więc też ok. Teraz na dwie na spokojnie. Jak wygramy, to jesteśmy giga zarobasami, mamy giga skiny, mamy i tak lorkę w ekwipunku, więc, więc jest spoko. Tak wracamy na właściwe tory. Tak musi oddawać. W dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że też odda, ale póki co zobaczmy, czy w tym odda, bo póki co, jeśli przegramy tą bitwę, jesteśmy na zero, bo ta bitwa trzydzieści koła aż kosztuje. Fajnie, print stream, ok. Tutaj Butterfly może polecieć, ale nie leci. Leci nam syfiasty U S P, a jemu koska Aleksowi. Tutaj coś fajnego, talonik, ok, szkoda, że nie gold arabeska, ale zawsze to jest czwórka więcej niż przeciwnik. Tutaj, dobra, Emeraldzik, dziękuję serdecznie, piętnaście koła. No i jeszcze przegrać to możemy, tu na przykład może polecieć e, Szafir, ale nam teraz leci Szafir, co prawda nie Butterfly, ale i tak spoko. Tutaj Dragon Lora może polecieć, ale nie leci. Lecą nam Omegi za piątkę, spoko, mamy mocną przewagę. Jak my to przegramy, to będzie mi naprawdę przykro. Tutaj Digielek i ostatnia skrzynka. Jak nie damy Butterfly'a, to wygraliśmy. I jeszcze Talonik Fejdzik. No i taki profit to ja lubię. Tak odcinki można zakończyć. Wracamy na właściwe tory. Dragon Lorka trafiona. No i za to myślę łapeczka w górę, subik z dzwonkiem się należy. I oczywiście widzimy się jutro. Kodzik Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłaty i dwa dziesięć na sam start. Wszystkie linki w opisie, wpadajcie na Discorda, na stronę, na wszystko klasycznie. No i co? Trzymajcie się, elo.